Niesamowita chwila, niesamowity strzał. Leżał i czekał tutaj na mnie blisko 200 lat. Ha, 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 ha. OdkrywcaHistorii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów.pl zapraszają na film. Co byś chciała dzisiaj znaleźć?
Nie wiem, na pewno jakąś monetę.
Monetę tylko?
Nie pogardziłabym chociaż jedną.
Tak sobie rozmawiamy, co byśmy chcieli znaleźć. A przede wszystkim witamy Was na kanale OdkrywcaHistorii i witamy Was na kolejnych poszukiwaniach. Łąka, kilka hektarów, nieistniejąca miejscowość, no i my z wykrywaczami metali. Tutaj wyrzuciłem gdzieś sygnał z dołka. O, jest tutaj. To są moje pierwsze sygnały. Trzy guziki i jakiś aluminiowy element, ale ja nie o tym, bo tutaj mało zawału serca nie dostałem. W tej oto bryłce jest moneta. Najpierw ten rant mi się tutaj pokazał. Pierwsze co przerzuciłem, patrzę, myślałem, że to talar. A czy to jest talar? To nie wiem, zaraz to odwrócimy. No uwaga, patrzcie, jest bryłka. To jest te miejsce.
PRL.
Aj, kuźwa.
Sam jesteś jak ten talar.
A, ale może nie talar, ale mam największą monetę aluminiową z okresu PRL-owskiego. Zobaczcie, jest to 5 zł z rybakiem. Także cieszę się, ale historia na początek niesamowita, bo od razu adrenalina do góry, dlatego że jesteśmy w miejscu, gdzie wychodzi bardzo dużo rzeczy, a to możecie też obejrzeć w poprzednim odcinku, to nasze Eldorado na tym polu. I się zaczyna, i się zaczyna, i się zaczęło u mnie monetą z 1958 roku. Rybaczkiem jest dobrze, jest dobrze.
Także byłeś blisko.
Blisko. Byłem blisko, ale powiem wam tak.
Prawie że talar.
Jest to dobry prognostyk, może tu znajdę talara. Krzyku narobiła, zbladła, mówi, że bomba. Co to za bomba, jak to fragment rury, zobaczcie sami.
To dlaczego ma takie opływowe?
Skrzydełka.
No.
No bo to taka forma rury.
No, żeby to się nie okazało czymś grubszym.
Także nie, no jest grubszy, gruby stal.
Nie podrzucaj tym, bo ja nie wierzę ci.
<laughs> Nie no, na spokojnie. Ze mną możesz czuć się bezpieczna.
No nie wiem. Nie podrzucaj tym, ja tego nie chcę.
Ja zabieram, bo to złom. Warunki do poszukiwań ekstremalne. Trzeba chodzić tutaj między tym ostem. Po orce szybko ta łąka znowuż zarasta.
A u mnie kolejny sygnał. Tu w bryłce widać jakąś okrągłą, chciałem powiedzieć monetę, ale mini obrączkę.
Mini obrączka.
Mini obrączkę. Widać, o. I nic poza tym.
Oprócz tego zastranego złomu, który targam, jeszcze coś takiego fajnego wyszło.
Jaki zasrany, sprzątamy pola.
No tak, ale miałam dwie rurki, które wrzuciłam sobie do torby, a w tych rurkach były mrówki i mnie całe obeszły. No i wracając do tematu, chyba to był jakiś nożyk. Śmiem twierdzić, że no właśnie, tak na to wygląda.
To jakiś alakordzik, zobacz.
Tu miał też jakieś zakończenia, też jakoś tak to.
No, mówiłem ci, że to miejsce jest zacne. Kordzik fajny, ale tak mi się nasuwa jedna myśl. Czy mrówki, czy misia lubią mrówki, czy nie?
Królowe złomy nie lubią mrówek. Tadam!
Tutaj wyrzuciłem gdzieś sygnał z dołka. O, jest, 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 jest tutaj. O, jest, jest, jest i moneta. Jest i moneta. Co to jest? Jakiś fening niemiecki. Na pewno, tak, jeden fening. Trochę taki łódkowaty w złym stanie, ale najważniejsze, że jest. A tam jest Ewelinka, już podchodzimy, bo krzyczy, że też ma fajny sygnał.
A w międzyczasie wyszły jeszcze mi dwa guziczki. Niestety czyste. Chyba się tutaj tymi guzikami na tym polu obrzucali. Także tak wyglądają. Mam nadzieję, że znajdę jakiś taki trochę fajniejszy guziczek.
No i patrzymy, co to jest. I patrzymy, i patrzymy. A zobaczcie, zobaczcie. Coś dużego. Już tutaj z bliska pokazuję. Myślałem, że to moneta, a to prawdopodobnie zamknięcie od cybucha fajki lub jakiś inny element dwudziestowieczny.
Takie małe piździ-miździ. Plomba.
Czytelna? Nieczytelna.
Musiałabym mieć pędzelek, który ktoś mi zakosił. Tylko teraz pytanie kto?
Proszę.
No właśnie. Pewnie jakbym oczyściła? Tak, coś tam jest, ale nie na tą chwilę do czyszczenia.
Piękny dźwięk dla ucha. Sygnał zaczepił mnie, ale widać, że jest to coś, co może zainteresować nas wszystkich. Dobra, wiem, że już na pewno jest to na zewnątrz i gdzieś tutaj. A co to jest? O! <laughs> Kolejny guzik, ale on gdzieś musiał być zamaskowany w tej ziemi na zewnątrz, bo jest suchy. Od spodu jest piasek, także kolejny guzik. Kolejny. Ale gdzieś tutaj się czyha jakaś moneta, którą za chwilę pewnie mój wykrywacz wychwyci w ziemi i zasygnalizuje mi to, a ja wykopię. Tego bym sobie życzył. I tutaj w bryłeczce ujawnia nam się kolejny guzik, który został wykopany. Guzik arsenowy, ale podniszczony, popękany. Zobaczcie sami, niekompletny. Nie ma praktycznie 1/3. 43 ID wyświetlacza, a sygnał jest tutaj. Zaraz go podkopiemy. Rozłupiemy tą bryłeczkę i zobaczymy, co to jest. O, <laughs> mam to! Krzyku narobiłem, bo myślałem, że to coś srebrnego, a to niestety tylko guzik. A co tam u ciebie?
Przerażasz mnie czasami, jak tak krzyczysz. No u mnie też niestety guziczek.
No ale zobacz, czy masz ten dmuchany taki starszy trochę.
No ale czysty jest.
No czysty jest.
I znalazłam jeszcze dwa takie maciupeńkie guziczki.
Dzisiaj przewaga guzików, no ale jak sami widzieliście, nie tylko guziki, ale coś wam powiem. Jak są guziki, to znaczy, że mogą być inne rzeczy, no bo to świadczy o tym, że tutaj te pole nie było wyskubane, wypielone czy przeszukane przez innych poszukiwaczy, jak my mówimy to potocznie. Także jest szansa, że wśród tych guzików wyjdzie co? Ano, fajna moneta, albo jakaś zawieszka, albo odznaka, albo coś, co spowoduje banana na twarzy.
Szybsze bicie serca.
Czy co?
Szybsze bicie serca.
O, szybsze bicie serca.
Niesamowita chwila, niesamowity strzał. Leżał i czekał tutaj na mnie blisko 200 lat. <laughs> Tak wygląda bezpośrednio po wyjęciu ziemi. Ja już wiem, co to jest, tylko to jeszcze troszkę przeczyścimy, żebyście mogli zobaczyć, co to za moneta. Te napisy, żeby wam się ujawniły dokładniej. Przyszły pomoce, będziemy zaraz czyścić tego oto.
Pożyczę ci.
Już wam pokazuję co. A ty co masz?
A pokaż ty najpierw, ja nic takiego.
Nie, no ja mam, jak tutaj najpierw chcę to wyczyścić i pokazać wszystkim.
No to ja nie mam takich ciekawych.
No pokaż co masz i wrócimy do mojej monety.
Od lampy, tak?
No, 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 no.
Prawdopodobnie. Klamerka.
No pani, coś to zobacz, jaka piękna klamerka i to jeszcze zdobiona.
No, jeszcze nie czyściłam, ale mam jeszcze
Wiesz, że to jest przełom XIX-XX wieku, stara, stara robota. Ja mam coś, co leżało, czyli monetę, która leżała 200 lat w ziemi, a ta klamerka blisko 200 lat też na pewno leżała.
monetę, to ja sobie życzyłam i jak na razie jest dupa. O, jeszcze mam jedną klamerkę.
Ale na tym polu nie ma dup.
<laughs> Taką.
To są tylko chwasty, nie dupy.
No ale to bardzo ładna. Zaraz ją poczyszczę, jak mi oddasz ten
A spójrzcie, spójrzcie, jakie piękne ma zdobienia. To doczyścimy i też pokażemy, żeby ujawnić te wszystkie detale tej klamerki, bo to jest prawdopodobnie brąz albo jakiś mosiądz. Zobaczymy. Tutaj robimy taki zabieg, żeby
spa.
spa dla tej monety, żeby ją doczyścić. Odwracam ją. Zobaczcie, jak się ładnie ujawniły napisy. Jeden szyling pruski, 1810 rok. No i druga strona, czyli rewers tej monety. Ja w swoich filmach zawsze mówię rewers, awers albo przód i tył monety, żebyście mogli bardziej zrozumieć mój przekaz. A tutaj monogram Fryderyk Wilhelm w koronie. Tak jak mówiłem, wyobraźcie sobie 200, przeliczam daty, które są obecnie i które są na monecie. 200, no brakuje mi słowa, 214 lat leżała ta moneta w ziemi. Teraz cofnijmy się trochę w czasie i wyobraźmy sobie, co musiało się tutaj wydarzyć, że ktoś przechodził, czy co się wydarzyło w ogóle, że ta moneta tutaj leży w ziemi. Kto ją zgubił? Chłopiec, dziewczyna, kobieta, dziadek, babcia. Trudno nam powiedzieć. I to jest właśnie najfajniejsze w tych poszukiwaniach, że znajdujemy coś w ziemi i próbujemy oczywiście zidentyfikować, co to jest, ale też dorobić historię, która towarzyszyła danej znajdce. Tego się oczywiście nigdy nie dowiemy.
Ale teorię jakąś możemy stworzyć i to jest właśnie ten taki dodatkowy aspekt poszukiwań z wykrywaczem metali. A tymczasem jeszcze luknijcie na tego szylinga, bo jest to naprawdę zacna moneta.
I ja próbuję oczyścić swojego niemego świadka historii. Boże, jak to powiedziane. Ale ładno naprawdę. Także tak łona wygląda. Albo wyglądała. Jeden fening. Może nie jest to moneta, którą bym chciała. No ale jest moneta. Także będę mogła wracać szczęśliwa do domu, że mam monetę.
To już tak nie ten, nie bądź taka skromna. Weź, wyczytaj datę z tej monety.
Dobrze.
1000, ja już widzę po
O no, 1890 rok.
1890. To pomyśl, ile lat ta moneta leżała w ziemi.
Tak wygląda z drugiej strony.
Ile leżała sobie w ziemi i czekała na ciebie. Wiesz co, będę wracał do tych niemych świadków historii, w tym przypadku monet, które znajdujemy, czy guzików na tym polu. No pomyśl, weź jakąś taką teorię dorób do tej monety, jak ona się tu znalazła i ty ją znalazłaś. 1890 rok.
No, był ktoś, jakiś człowiek poszedł w krzaki za potrzebą i zgubił. Może być?
No krzaki za tobą są, ale tam kiedyś stały domostwa.
No tak, no Boże, no ktoś zgubił.
A do wychodka poszedł.
No na przykład. A i oddaj mój pędzelek, bo muszę ją poczyścić.
Ach,
Uj.
niesamowity urok tych monet.
Moich rękawiczek?
Taki, coś mają w sobie te monety, te krążki, oprócz wartości jakiejś materialnej. O, to coś w nich jest. No i jest kolejny sygnał. Spójrzmy razem, co to jest. A jest to monetka. Monetka była tutaj oto w tym dołku. Wyciągnąłem ją z ziemi. Zobaczcie, kolejna moneta, a tym razem 5 feningów. Pięciofeningówka. A tuż obok tej pięciofeningówki kolejna monetka w tej bryłce. Zaraz to rozkruszymy, no i zobaczymy, co to jest za moneta. Widok krążka wkomponowanego w ziemię to taki miód na serce. A może zrobimy w ten sposób. Zobaczymy, co to jest.
A kolejna, zobaczcie, pięciofeningówka blisko siebie. Rozerwiemy tą bryłeczkę, rozerwiemy i zobaczymy może... A, tak. Zobaczymy może. Zobaczymy, czy widzimy może też pruskiego orła. Zrobiło się przede wszystkim ciepło. Kilka kolejnych sygnałów to drobne guziki. A teraz spod cewki wyszedł też guzik, ale troszkę większych rozmiarów. Czysty, nie posiada żadnych napisów. Uszko uszkodzone. Tak zwany popularny guzik od ubrania wyjściowego. Takie oto maleństwo wyszło z ziemi.
Coś dla mnie.
Tak jest.
Przestań tak opukiwać, bo nigdy nie wiesz, co to może być.
Ja wiem, że wygląda jak granat ręczny, ale to niestety nie jest. To jest, znaczy stety, niestety, ale to jest przegub, który gdzieś pewnie był w jakiejś maszynie rolniczej.
Niestety. Zatechasz to do auta.
Tak jest. Jep.
Bo w moją torebeczkę to już się chyba tutaj nic nie zmieści. Mam dużo złomiku. A, chciałam ci powiedzieć, że urwało mi się ten.
I zaś szkody. A tym razem z ziemi wyszło 5 groszy aluminiowe z 1900, którego 65 nie widzę dokładnie. Ale zaraz zrobimy przybliżenie. Jest tutaj. A 3 metry dalej, zobaczcie, kolejny okrągły guzik. A myślałem, że to będzie moneta. <laughs> A nie mówiłem, że znajdę coś ciekawego. Jest to moneta. Jest to moneta. Zobaczcie, w tej bryłce. W tej bryłce się tutaj ulokowała. Złoci tutaj, ale czy to jest złoto, to nie wiem. Przekonajmy się razem. Tyle sygnałów, zwykłe monety, zwykłe guziki, a zobaczymy, czy to będzie tutaj coś niezwykłego. Już patrzymy. Najpierw wyciągniemy to z bryłki. Tam. Tam.
Tam to nie złoto, a już myślałem, zobaczcie sami, to cynk, ale taki pożółkły, czyli już utleniający się. Jest tutaj nominał 10, tak? Tak, jest nominał 10, to widać dokładnie. Może trochę przeczyścimy, to jeszcze bardziej nam się tutaj to wszystko ujawni. O, o, o. Emocji tutaj jest dużo, bo sygnałów jest jeszcze więcej niż ostatnim razem, jak tutaj byliśmy. Z tego zmęczenia albo z tego wyczekiwania już myślałem, że to jest no, złota moneta, że tak powiem. No niestety daleka jeszcze pewnie droga, żeby to znaleźć. No ale nie tracę nadziei, szukam dalej, szukam dalej, bo jest tu, jak sami widzicie, ekstremalnie bardzo dobrze, wyjątkowo. Aj, szkoda gadać, jest zarąbiście. Idę przed siebie, nagle zaczepia mnie taki sygnał, który jest zupełnie na powierzchni ziemi. I prawdę mówiąc nie wiem, co to jest. Jest to jakiś mosiądz, miedź, taka jakaś obręcz dziwna. Do identyfikacji będzie. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, kolejny sygnał w bryłce. To jest niesamowite, to jest niesamowite, co tu się dzieje, prawdziwe Eldorado. A, spójrzmy jeszcze z bliska, co to jest. Zaraz rozłupiemy tą, ale co mi tutaj lata, tą bryłkę. Już teraz nie krzyczałem, że to złoto, ale też takie kolory ma, no powiedzmy pod kolor złoty. Zaraz to wyciągniemy z bryłki, przeczyścimy. A też kolejna prawdopodobnie moneta feningowa. Zobaczymy drugą stronę. Albo i nie. Albo nie. A nie, zobaczcie. Niestety to jest moneta z okresu II wojny światowej. 5 feningów. Prawdopodobnie z 1940 roku. Stan słaby, ale jest. Co tutaj się dzieje, co tutaj się dzieje w tym miejscu, to jest niemożliwe. Sygnał za sygnałem, masa drobnych blaszek, ozdób, guzików. Zaczynają się po raz kolejny większe ilości monet. Można by było powiedzieć, że pospolite monety, ale to tak nie jest, bo monety datowane na przełom XIX i XX wieku to są arcyciekawe Znajdki to są arcyciekawe monety, zwłaszcza w tym miejscu. Ja będę uciekał do Ewelinki, bo poszła już do samochodu. Też tam krzyczała parę razy, że znalazła coś ciekawego. Może nam się jeszcze pochwali. A jak nie, to zobaczycie to na pewno w kolejnym odcinku. Tymczasem żegnam się i do zobaczenia. Żegnam się z tak bogatego miejsca w różne ciekawe znajdki, które są naocznymi świadkami tych wydarzeń, które tutaj się działy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. OdkrywcaHistorii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy www.odkrywcahistorii.com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty 0% paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu
i Ewelinka.